Ostatnio dużo myślałem o tym, jakby to było zacząć fotografię dzisiaj, no bo przecież jakby nie patrzeć, powinno być prościej. Mamy dużo sprzętu dostępnego na rynku. Nawet za dużo. Mamy wiedzę na YouTubie za darmo, mnóstwo świetnych kanałów fotograficznych. Możemy się nauczyć każdej fotografii, jaką chcemy. Podcasty, mnóstwo świetnych twórców na Instagramie, świetnych twórców w necie, wiedza dostępna w zasadzie od zaraz. Tak sobie o tym myśląc i wartościując, zastanawiałem się, gdybym się miał cofnąć te kilka lat wstecz, kilkanaście lat wstecz, co bym zrobił inaczej, w co bym bardziej inwestował, w co bym poszedł, z czym dałbym sobie spokój, co mogłoby pozytywnie wpłynąć na moją fotografię, na moją fotograficzną drogę i zebrałem sobie takich 5 porad, z którymi dzisiaj oczywiście, że się z Wami podzielę na temat moich przemyśleń. Let's go. A tak w ogóle to okejki dla mojego profesjonalnego statywu na lampkę z firmy Tenba. Jakby się ktoś zastanawiał, to jest mój plecak fotograficzny, o którym już było gdzieś tu. Pam, param. Kupowałem w życiu dużo rzeczy, naprawdę dużo i doszukując się jakichś błędów technicznych w moich zdjęciach, nigdy nie patrzyłem na obiektywy, bardziej patrzyłem na body i ciągle goniłem za tym body, kolejnym body, body, body. I pakowałem kasę w body zamiast w obiektywy, a uważam, że to jest dużo, dużo, dużo mądrzejsze tak naprawdę, by faktycznie pakować kasę w słoiki, bo każdy Wam to powie, że obiektyw może zmienić naprawdę dużo. Nie musicie mieć nie wiadomo jak super puszki świetnej, ale gdy wsadzicie sobie naprawdę porządny obiektyw, który niestety też kosztuje, to obrazek może się zmienić diametralnie. I jeżeli na przykład jesteście portrecistami, jesteście przyzwyczajeni do robienia na obiektywu może jakimś kitowym, który ma tam światło 4, 4,5 i wyżej, no to może być niezła dla Was jazda, jeżeli podepniecie sobie nagle takiego Canona, nawet 1.8. Nie mówię od razu o 1.4, bo to ta tańsza wersja. To jak zmienia się nagle plastyka obrazu, jak zmienia się sam obrazek, no to to jest coś niesamowitego. Nawet zakładając sobie jasne obiektywy jeszcze z radzieckim M42 z przejściówką, przypominam, miło wspominam Takumara 1.4, obiektyw za 300-400 zł, no i nagle dzieje się nam magia. I ja nie zgromadziłem sobie tak naprawdę do tej pory jakiejś super, super rewelacyjnej szklarni, choć mam obiektywy, z których jestem oczywiście zadowolony. Natomiast gdybym wcześniej pewne pieniądze, które przeznaczyłem na to, co nie trzeba, przeznaczył na obiektywy, to myślę, że byłbym dzisiaj troszeczkę szczęśliwszy, więc dbajcie o swoją szklarnię, niech rosną z niej piękne obrazki.
Nie ukrywam, że byłem dość mocno zamknięty ze swoją fotografią. Mianowicie oczywiście publikowałem swoje zdjęcia na świętej pamięci Digarcie, na świętej pamięci TikToku, Boże, na świętej pamięci Fotoiku, przepraszam. Na świętej pamięci PL Foto akurat nie jest świętą pamięcią, jeszcze PL Foto istnieje. Tak, oczywiście tam byłem na różnych forach, natomiast nie jeździłem na zloty, nie spotykałem się z fotografami. Byłem gdzieś z tym bardzo, bardzo zamknięty i uważam, że zupełnie niepotrzebnie, dlatego że wszystkie takie warsztaty, zloty to według mnie jedna z lepszych rzeczy, na którą możesz się zdecydować. Zwłaszcza jeżeli gdzieś jesteś troszkę wycofany, może gdzieś stoisz w miejscu ze swoją fotografią, nie umiesz zrobić kroku naprzód, to zawsze takie spotkania, zloty dawały mi naprawdę bardzo dużo, ponieważ usłyszałem gdzieś jedno, dwa zdania, które popchnęły gdzieś mnie w mojej fotografii, pozwoliły mi się na coś zdecydować. Dlatego zawsze będę serdecznie polecał bycie takim otwartym. Ja też byłem kiedyś mocno introwertykiem, dalej trochę jestem. Natomiast takie otwarcie się gdzieś na ludzi, na to, żeby poznać czyjeś podejście do tego samego tematu, którym ty się zajmujesz, naprawdę, naprawdę dużo daje. I wściekły jestem na siebie, że właśnie te kilkanaście lat temu siedziałem sobie w tej swojej matni, w tych swoich czterech ścianach z tą fotografią, ja, wielki Szymon. To też jest ważne, słuchajcie, żeby znaleźć sobie swoje towarzystwo, bo oczywiście tak jak może być towarzystwo wartościowe, tak może być w tym świecie fotografii towarzystwo toksyczne, które wyssie z was energię, które powie, które sprawi tak naprawdę, że nie będzie wam się chciało więcej fotografować. Oczywiście, że tak jest i trzeba po prostu uważać, jak zawsze w każdej relacji z ludźmi, ale nie zamykajcie się, mimo wszystko nie zrażajcie się, jeżeli kogoś poznacie, odcinajcie tych, którzy wam szkodzą, przyciągajcie do siebie tych, którzy są dla was jakąś wartością. W moim podcaście bardzo często, gdy proszę o poradę moich fotografów na koniec, to mówią o tym, żeby dużo fotografować. I to brzmi śmiesznie i to brzmi banalnie, ale to jest święta prawda i wiem na swoim przykładzie, że fotografowałem mało w pewnym momencie. Na początku oczywiście dużo, jak każdy, kto zaczyna z fotografią, natomiast później gdzieś zacząłem być zbyt wymagający do swojej fotografii i zamiast tworzyć tą fotografię, no to wolałem odkładać aparat do szafy. A teraz tak, nie chodzi o to, żeby robić byle co, żeby robić jakąś fotografię, która nie ma żadnej wartości i która was nie satysfakcjonuje. To też nie tak ma to działać. Pamiętaj, że nie każdy projekt, który wykonujesz, musi być mistrzostwem świata. Nie każda sesja, którą wykonujesz, musi się świetnie nadawać do twojego portfolio. Nie każdy spacer z aparatem musi się kończyć tym, że przynosisz totalnie master shoty. Brutalna prawda jest taka, że większość zdjęć, które zrobisz, wyląduje w koszu.
Pocieszające natomiast jest to, że tak naprawdę to dotyczy absolutnie każdego fotografa. Nie ma tak, że ktoś robi zawsze perfekcyjne zdjęcia. Zachęcam do tego, żeby być oczywiście ambitnym, żeby podnosić sobie poprzeczkę wysoko, natomiast zachęcam do tego, żeby sobie ją podnosić stopniowo wysoko, ale o tym stopniowym podnoszeniu to też będzie w jeszcze jednym punkcie, więc podsumowując, fotografowałbym więcej. Pomyśl sobie, że jutro masz wystartować w maratonie na 42 km, ale jeszcze nigdy nie biegałeś, albo biegałeś tak sobie, po troszku. No jakby się to skończyło, zastanówmy się. Wybiegłbyś, dobiegłbyś może 5, może 10 km, może mniej i po prostu później stanąłbyś, zniechęciłbyś się i nigdy w życiu byś więcej do biegania nie wrócił, bo kojarzyłoby cię to z tą parszywą traumą, której doznałeś na tym okropnym maratonie. I fotografia to też jest maraton. Nie ma tak, że osiągamy sukces od razu i nie ma tak, że powinniśmy się od razu na ten maraton wybierać tak naprawdę. Ale jeżeli, wracając do tego maratonu, jeżeli zacząłbyś powolnymi spacerami budować kondycję, później biegi na 4-5 km, 8, zależy od oczywiście możliwości, to stopniowo tak naprawdę mógłbyś zrobić półmaraton, czyli to chyba 21 km, następnie pełny maraton 42 km, ale tak naprawdę no, trwałoby to latami, nie oszukujmy się. Z fotografią jest bardzo, bardzo podobnie, że jeżeli weźmiemy sobie zbyt ambicjonalny projekt, bo ja tak miałem, że rozpiłem sobie storyboardy tych projektów, robiłem to, jaka będzie modelka, kto będzie ze mną współpracował, jak to będzie wyglądać. Wszystko widziałem, natomiast był to tak wysoki poziom na mnie wtedy, że po prostu nie podołałem i ostatecznie nie podołałem, nawet nie robiłem tych zdjęć, to jest najlepsze. I to jest właśnie kolejne zagrożenie, że jeżeli zbyt ambicjonalnie podejdziesz, za wysoko postawisz sobie poprzeczkę, to możesz być zniechęcony na samym początku i nawet nie zaczniesz fotografować. To jest duże zagrożenie i wiem coś o tym, bo wiem to z autopsji, dlatego już teraz wiem, że gdybym się miał cofnąć, gdybym znalazł wehikuł czasu, to po prostu bym stopniowo tą poprzeczkę sobie podnosił. Fotografowałbym dużo, to o czym mówiłem poprzednio, ale jednocześnie podnosiłbym sobie, aha, dobra, tyle potrafię, tyle potrafię, tyle potrafię. Małe kroki, make it simple. Oglądanie twórczości innych fotografów jest bardzo dobre, szczególnie na początku swojej fotograficznej drogi, kiedy jeżeli jeszcze chcemy szukać stylu, chcemy zainspirować się czymś dobrym, sami nie wiemy, w którą stronę chcemy podążyć. Tak, natomiast zagrożenie jest takie, że jeżeli później całą naszą tablicę instagramową, tudzież facebookową, tudzież jeszcze jakąś inną wypełnia twórczość innych i w większości zdarza się tak, że ta twórczość jest też średnia, czyli faszerujemy się na co dzień średnią twórczością, porównujemy swoją twórczość niepotrzebnie do innych, to po prostu zniechęca, najprościej mówiąc. I ja wiem coś o tym, bo też tak robiłem, porównywałem non-stop, do dzisiaj się na tym przyłapuję, okej, Porównywałem non-stop swoją fotografię do fotografii innych, co nie ma absolutnie żadnego sensu i żadnego przełożenia, dlatego że skoro ty porównujesz swoje zdjęcia do zdjęć czyichś, gdzie nie masz pojęcia, jaką kto przeszedł drogę, czy miał gdzieś na skróty, bo nie wiem, jego tata był fotografem, a mama zafundowała mu sprzęt, więc szybciej ta jakość jego zdjęć mogła wspiąć się na wyżyny, czy też po prostu był bardziej kumaty, lepiej mu po prostu szło ogarnianie pewnych rzeczy. Więc jakby trzeba pamiętać po prostu o tym, że każdy ma swoją drogę w tej fotografii do osiągnięcia tego sukcesu, cokolwiek to dla kogo jest. I nie ma sensu absolutnie po prostu patrzeć na to, że komuś to zajęło szybciej, że ktoś robi lepsze zdjęcia od ciebie, bo w ogóle co to znaczy, że ktoś robi lepsze zdjęcia od ciebie. Druga sprawa jest taka, że porównujmy swoje zdjęcia jak najbardziej, ale do zdjęć swoich. Zobacz na swoich dyskach starych sprzed iluś tam lat, jakie robiłeś zdjęcia wtedy i zobacz, jakie robisz teraz. I bardzo fajne ćwiczenie w ogóle jest też takie, moim zdaniem, żeby zobaczyć sobie projekt, który się kiedyś robiło, którym się na przykład nie podołało i zrobić go dzisiaj jeszcze raz, już na tym poziomie, na którym się jest dzisiaj. I ja wiem, że właśnie dziś tak bym podszedł, że ten notes mój, który kiedyś miałem, okej, super pomysł, fajnie, że miałem pomysły, zostawiłbym go do dzisiaj i być może teraz byłbym gotów te wszystkie projekty zrealizować. Nie patrzyłbym, bo kolejną rzecz, którą źle robiłem, to było to, że oczywiście patrzyłem, czy już ktoś takie projekty robił. Co mnie to obchodzi, zrób to po swojemu. Będę starał się dalej wybijać sobie z głowy to porównywanie swojej fotografii, oglądanie za dużo miernej fotografii, bo wiem, że mimo wszystko wraca to czasem do mnie i to dalej gdzieś sprawia mi problem, że niepotrzebnie oglądam jej po prostu za dużo. Być może utożsamiliście się z którymś z tych punktów, być może gdzieś któryś z punktów rozwiał wasze wątpliwości. Cieszę się bardzo, dajcie mi koniecznie o tym znać, na przykład w komentarzach lub pisząc do mnie na Instagramie. Szymon Kasolik, zachęcam też do tego, żeby słuchać podcastu fotograficznie rzecz biorąc. Tymczasem powiem to, co zazwyczaj, czyli to, że widzimy się niebawem. Aloha! O, chciałem tak widowiskowo wyłączyć pilotem światło, ale udało mi się dopiero teraz.